To może być metr. Albo blisko. Przez zielicho go przetargać i będzie dobrze. No cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale. No powiem wam tak, dzisiaj jest dość ponuro. Jest godzina już po 8, dopiero zajechałem. Także zaraz się szykuję. Oczywiście dzisiaj tak, ma padać do 11 czy tam 12. Potem ma wiać, także lekko nie będzie. A co jest najlepsze, zapomniałem kurtki, także mam dwie bluzy i taką cieniutką deszczówkę na sobie. No mega zimno jakoś nie jest, no ale deszczówkę już mam dość sporo czasu. Jest trochę dziur, także pewnie przemoknę grubo. No ale nic, zobaczymy, czy szczupaki będą aktywne. Woda jest wysoka, także trzymajcie kciuki, oglądajcie. Jest, wziął. O, jest, jest, jest. Ale łyknął muchę. No. Już zielsko zapokarkował. Wypuścił. Poszedł po zielsko, jak nie wiem. No, żeś tam się zakopał, dziadzie. No chodź do wora z zielichem. Jest. Dobra, mierzyłem pierwszego, miaraszka pokazuje prawie 76. No i mogę wam pokazać pierwszego, także drugie branie w sumie zaliczyłem. No niestety pierwszego nie wpiąłem. No ten ładnie zebrał, naprawdę ładnie. Także branie petarda, woda jest strącona, jak widzicie, obławiam brzeg, brzeg jest mega spokojny, także prowadzenie mam tu akurat czeburaszkę 2 gramy. Muszkę zaraz wam rozczeszę i wam pokażę. No ale już ją widzieliście w poprzednich odcinkach. Także nic, sztuka pierwsza jest, także pierwszy koty za płoty. Jak widzicie, już przestało padać. Także niedługo ma zacząć bardziej wiać. Także zobaczymy. No jest godzina, ja wiem, w 9:30. Także działam, działam. Wracaj.
I poszli. No tu macie przynętę, na którą się pokusił. Pewnie widzieliście w poprzednich odcinkach. Naprawdę dała sporo brań. Także jak widzicie, przy szczytówce mi się węzeł zrobił od tego zielska, także muszę ucinać pletkę i wiązać na nowo. No ale zobaczcie, jaka woda. Przy tych zielskach właśnie one się kryją. I tutaj właśnie będę cały brzeg obławiał powolutku, po cichutku. Jest, wziął. Ale wyszedł za nią. Patrzcie, spadł, no. Szkoda. Ale ładnie, ładnie działa. 70 przynajmniej. Tym razem muszkę zmieniłem na inną. Ogon skórzany. Także bardzo fajnie faluje. Tak jak mówię, no 2 gramy w czepleczkę cały czas. Także delikatnie opada. No i zrobiło to robotę jak na razie. Jest, siedzi. Wziął. O, jest, jest. Teraz w nurcie trochę będzie jazdy. Widzicie, tam jest wyspa. Pełno trzciny. I tam spokojna woda jest. Teraz go trochę pociągnąć. No pokaż się, pokaż się. Stawiam, że 70 będzie na pewno. O, pokazał się. Yeah, I've got one now.
Got one on there?
Yeah.
Pike.
Yeah.
Oh, nice colour.
Yeah.
It's there. Good fish?
Yeah.
Not a bad.
Yeah, quite good one.
I want a pike fly.
Yeah. No chodź. Dobra, jest. Dobra, mierzymy go i miareczka pokazuje 93 cm. 9,3 to już naprawdę solidny, upasiony jak nie wiem, widać, że jest nażarty porządnie. A co jest najlepsze, słoneczko wyszło i proszę, długo nie trwało i branie. No branie mocne, naprawdę. No ale jak widzicie, w spokojnym siedział, potem hol w nurcie. Także muszkę zmieniłem. To co miałem wcześniej branie tak samo. No ale jest klopsik naprawdę potężny, naprawdę fajny. I wraca do wody.
I poszli. To sama muszka co poprzednie branie. Ale widzicie, tam jest woda spokojna, tam jest, ja wiem, może do 1,5 metra wody, także jest dość płytko. Czeburaszka lekka, podbijanie, opad i strzał. No niestety musiałem wrócić do auta, tak, zapomniałem tak. Dosyć, że zapomniałem kurtki rano, to zapomniałem powerbanka, okularów. Także no nic, przyszedłem po rzeczy, zjem kanapkę szybko i łapiemy dalej, zobaczymy. Jak na razie jest naprawdę fajnie, 4 brania, 2 ryby na macie, także jest dobrze. No ale teraz mówię, no będzie wiało, także zobaczymy, co teraz się uda połapać. Jest, patrzcie, bez uderzenia. Tylko opór. I powiem wam, że chyba ładny jest. Tak mi się wydaje. Ale zobaczcie, jak leniwie. Nawet nie uderzył. Chyba ciekawa ryba. O, idzie. Dobra, idziemy w stronę niego. Chyba ładny jest, no. No jest ładny. Coś gadam, go widzę. Ledwo, ledwo go widzę. Jestem. O, ładny jest, ładny, ładny. To może być metr. Albo blisko. Przejść zielicho go przytargać i będzie dobrze. Zobaczcie, co on robi. Chodź, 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 chodź. Siedzi. Mierzymy go i miareczka pokazuje metr. No to spójrzcie, jaki kaban wielki. No powiem wam, że zaszedłem na miejscówkę. Pierwszy rzut dosłownie. I zobaczcie, no bardzo słabe branie. No ale przyciąłem. Ale jest meterek. Także zobaczcie, no druga ryba. I to jeszcze jaka, no zobaczcie, jak jest wielki. Konkretnie. Także jak widzicie, petarda. No nic, puszczamy go, niech pływa dalej. No tutaj macie kanibala, 15 cm, na niego dziobnął. Mówię, zaszedłem na miejscówkę, dosłownie pierwszy rzut, branie i jazda od razu. Także obciążenie mam tutaj 7,5 grama, hak 6,0. I poszli. No powiem wam, że jak widzicie, żeby tam dojść, żeby tego metra wyjąć, przez taki muszę iść cały czas. Jakieś 50 metrów. Także ciężko, ale warto było. No cześć, witajcie. No jak widzieliście, tamtego dnia udało się złapać 3 sztuki, w sumie 5 brań, no ale konkretne sztuki. No dzisiaj do mnie zajechał Arek, także walczymy we dwójkę.
Siema, siema.
Cel oczywiście tak samo szczupak. No jak widzicie, pogoda nie rozpieszcza, pada, co jakiś czas wieje, nie? Także lekko nie jest. Łapiemy już, ja wiem, z 2,5 godziny? Będzie, nie?
Będzie, no.
No jakiś kontakt z rybą już był, także oglądajcie dalej i wytrwajcie do końca.
Mam branie. O panie, ale jestem w jakiejś gałęzi chyba, wiesz, bo ciężko idzie.
Dobra.
Bo mi po gałęzi chyba przeszedł, wiesz? Ale jest. To wiesz, to nurt teraz pcha, także nie, ciężko powiedzieć, czy to duży, czy nie. Ale zobacz, ile jest? 4-5 rzutów potrzebował?
No.
I zobacz, skusił, nie?
Ciągnięty.
No. Nie jest duży. Widzisz, jak już płynie? No, już się zmęczył. Podejdziemy do niego, ale jest pierwszy. On się oplątał, wiesz? Czekaj, podejdziemy do niego, bo... Masz go? A nie, nie jest taki zły. Fajny. Mam pierwszego. No Arek już miał na jednego na kiju. Niestety branie było dość słabe. Na gumkę 14, nie miałeś?
Tak.
Ja teraz złapałem na gumkę 15 kanibala, także jest pierwsza rybka na macie. No jak widzicie, pogoda ponura, no ale walczymy. Zobaczymy, chwilę padało, wieje co jakiś czas. No ale jest dobrze. Rybkę zmierzyliśmy, 78 cm. No dość słabo walczyła, no ale branko było, także jest dobrze. Także nie spuszczamy go. Chcę płynąć. No płyń, płyń chłopie. I poszli. I poszło do siebie. No tu macie kanibala 15, tak jak mówiłem. Fajny Tiger. No po dużych przejściach już zobaczcie. Swoje przeżył. Tutaj główkę mam z kołnierzem, że właśnie zjeżdżała z haka. Także jeszcze podejrzewam, że zrobi parę brań. No, słuchajcie, taki mały update. No łapiemy z Arkiem ile już? Ze 4 godziny? Będzie, nie? Czy w okolicy, no.
Będzie.
Udało nam się zrobić 3 brania. Arek 2, ja jedno. Jedną rybkę udało się na matę położyć. No ale co? Do momentu jak nie padało, coś się działo, jak zaczęło padać, tak się wyłączył kompletnie. Także, ale Arek widział jedną porządną sztukę, nie?
Oj, wyszła, dobra.
No, także ryby się krążą, ale nie są chętne.
Dobra, wyszła.
No nic, zmieniamy miejscówkę zaraz. I zobaczymy, co kolejna miejscówka przyniesie. Ole, wziął się, wystraszyłem. Pas, spadł mi. To rzucimy jeszcze raz. Może się skusi jeszcze. Nie, był to duży szczupak, 60 parę. Ale wystraszył jak nie wiem. Patrzcie, jest. Patrzcie, znowu spadł. I znowu na drzewie jestem, wiszę z muchą. Dobra, do 3 razy sztuka. A siedzi zaraz tutaj, przy tym krzaczku, jak się zielicho kończy. Gdzieś tam jest.
Jest, patrzcie, wziął. Chciałem podbijać, już wziął. Ale chętny był. Nieduży, jak mówiłem, 60 parę. Ale długo nie mieliśmy akcji w ogóle, także mega cieszy. Zaraz go podbierzemy. No teraz porządnie łyknął. Jest. No to słuchajcie, długo wyczekiwane branie jest. Trzy razy brał, trzy razy rzuciłem, trzy razy strzał. No tym razem już muszkę ładnie połknął. Także nic, no niedużo, tam 60 parę. No ale cieszy, cieszy. Dobry znak, widzicie, słoneczko, znaczy słoneczko mówię. Przyjaśniło się, deszczyku już nie ma. Także są nadzieje, zobaczymy. Może się odpalą i to grubo, nie? No płyń, płyń. I poszli. No to jest muszka 30 cm, 3 rzuty, 3 brania. No ale pierwsze branie naprawdę mnie wystraszył. I stąd i zowąd wyskoczył z podzielicha. Patrz, już mam. Tylko wpadł, widziałeś? No. Długo nie czekałem na branie. Ale ciekawy, ciekawy. Ale zabrał od razu, stary. Zaraz podbiłem chyba, wiesz?
Się pręży.
No słuchajcie, jest kolejny, no niestety taki wygięty trochę, <laughs> wygina się jak nie wiem. No ale zobacz, jak muszkę opędzlował. No jest, nie wiem, z jedno, dwa podbicia zrobiłem, już nawet nie wiem. Ale długo się nie zastanawiał. Zebrał pięknie. No tak już będzie miał z 70. Ale zobaczcie, no muszka pożarta, potężnie. Także nic, odhaczamy go i puszczamy. Ale zobacz, cały czas się wygina. Nawet nie chcę pozować na zdjęcie. No. Ale zdrowiutki. Dobra, puścimy go.
Piękne kolory.
I poszedł. Pięknie.
Brawo ty.
No, a teraz pokażę wam muszkę. Trochę zajechana, ale założyłem tak. Mówię, że trzeba przydało ją się uczesać, ale założyłem taki kolorek. Tutaj 2 gramy czeburaszka tylko. Arek widział, nie? Taki delikatny, wolny opłat.
Bardzo.
Także pokusił, pokusił. No ale jest kolejna rybka. Za chwilę jeszcze mamy z jedno miejsce do zrobienia. Zmieniamy jeszcze miejscówkę na ostatnią godzinkę. I zobaczymy, czy tam się coś uda złapać. No już my prawie że kończymy. Jedziemy jeszcze na jedno miejsce, dosłownie na 20 minut. No teraz Arek miał dwie sztuki i obydwie mu spadły niestety. Jeden taki 70, drugi taki 60 z plusem. Ale co? Ale widziałeś, jakie brania słabe.
Bardzo.
No nie uderzają, tylko po prostu łapią mnie. No ale nic, zobaczymy jeszcze. Polecimy na jedną miejscówkę. A może coś połkniemy. Także jak widzieliście, parę fajnych sztuk siadło. Ale w sumie co na 2 dni zrobiliśmy. Pierwszego dnia zrobiłem 5 brań. No nie byłem cały dzień, tam nie wiem, z 6, około 7 godzin. No się z Arkiem zaczęliśmy po 8, nie?
Tak.
Po 8 piwko spiliśmy rano. No to teraz prawie do 4. No i dzisiaj ile brań było? 7?
Ja miałem 4.
3, 4, no to 7 brań. Także... Ale jeszcze jest nadzieja, jeszcze na jedno miejsce jedziemy, no mówię, na 20 minut, zobaczymy. Także jeżeli coś się wydarzy, zaraz zobaczycie, zaraz po tym. Jeżeli nie, trzymajcie się, do następnego.